Prace przy budowie Świętokrzyskiego Kampusu Laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar w Kielcach są realizowane zgodnie z planem.
W tej chwili już kilka obiektów w stanie surowym otwartym. Oczekujemy, że przed sezonem zimowym wszystkie będą w takim stadium realizacji, aby móc w okresie zimowym realizować pracę wewnątrz budynków.
W Urzędzie Miasta w Kielcach odbyło się kolejne spotkanie robocze prezydenta Kielc Bogdana Wenty i prezesa G U M profesora Jacka Semaniaka w sprawie współpracy. Już teraz ogromna inwestycja przy ulicy Wrzosowej wzbudza zainteresowanie przedstawicieli różnych branż.
Widzimy tylko ten efekt pozytywny, ponieważ nawet na Kongresie Nieruchomości zapytania były od przedstawicieli związanych z tym sektorem budownictwa, szukający jeszcze większych informacji, ponieważ G U M napędza też inne sektory. Dlatego tylko możemy się cieszyć. G U M jest bardzo ważny dla Kielc, dla Świętokrzyskiego i oczywiście dla naszej uczelni, jaką jest Politechnika Świętokrzyska.
Równolegle z pracami budowlanymi prowadzone są przetargi na wyposażenie laboratoriów oraz rekrutacja pracowników. Cztery osoby już zostały zatrudnione w Głównym Urzędzie Miar.
To są bardzo dobre osoby, które mają bogate doświadczenie zawodowe i są silnie umotywowane do tego, żeby łączyć pracę metrologa z działalnością badawczo-naukową. Z naszej strony będziemy im oferowali możliwość rozwoju naukowego.
Docelowo w pierwszym etapie w Świętokrzyskim Kampusie ma być zatrudnionych około pięćdziesiąt osób, w tym trzydzieści na etatach metrologów.
Pozostałe etaty to będą etaty niezbędne dla funkcjonowania tego ośrodka, administracyjne, informatyczne. Także zachęcam wszystkich, aby śledzili postępowania związane z naborem do Głównego Urzędu Miar, z uwagi na to, że to będzie praca nie tylko dla metrologów.
Prace budowlane mają się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Świętokrzyski Kampus Laboratoryjny Głównego Urzędu Miar rozpocznie działalność od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.